Nawet jeżeli nie dostanę tej gazety, bo ja po prostu to mi koleżanka to przysyła, także to jest cały czas.
Tak. No to Bogu dziękować, tak. I to jest, mówię, to jest właśnie ta Polska nasza, te piękne, mówię, tak samo jak Andersen,
Tak, tak jest.
Proszę panią, a u mojego męża w pokoju jest piękny portret pani tatusia.
pani Zofia, Andersen i wszystko.
To jest mój największy od początku, ja tylko się dowiedziałam, bohater. Nie wyobrażałam sobie, to ja mówię szaleniec Boży. Tak go nazwałam, szaleniec Boży.
No to był, on w ogóle całe życie pracował dla Polski.
I jest też takie mamy.
Nie, to jest po prostu człowiek, który był posłany przez Boga.
No. Proszę pana, ja nie wiem, jak mnie ktoś posłał, czy ja bym poszła tam do Poszczy Lwa.
To nie jest sprawa, nie jest sprawa.
No tak jak powiedział, do piekła, no, wyszedł z tego piekła, to tylko dzięki Panu Bogu, bo wiadomo.
No nie, tam
A przepraszam, czy mogę pani zadać pytanie, czy w jakikolwiek sposób pani się spotkała z jakimś, no nie wiem, przeprosinami czy innych od tych katów, którzy zrobili taką
To już przeprosiłem.
Nie,
rzecz
Nie, nie
no,
i życiu?
potrafią.
proszę, żartuje pan.
Nic? No nie, no takie pytanie.
Bolszewiki nie potrafią.
Kto?
Ale ci żyjący, jeszcze ten sędzia wtedy, który miał
Owszem. Nie.
Bolszewiki nie przepraszają, proszę pana.
Nie, nie.
Nie było żadnych z żadnej strony.
Nie, po prostu był tylko proces prokuratora, gdzie ja też byłam jako świadek proszona i był sąd obecny, to jest 1991 rok.
Tak. Tak. Tak.
I było powiedziane, jaki wyrok ja feruję dla oskarżonego.
Tak.
I ja tak to wszystko zresztą powiedziałam, co i prasa też to podniosła, że jedyny człowiek, który powiedział, to znaczy ja, że żadnej kary nie feruję, żadnego wyroku nie feruję dla oskarżonego, tylko powiem jedno, że mój ojciec żył bardzo krótko i pięknie, a pan były prokurator żyje długo i plugawie.
Tak. Tak.
I tak powiedziałam.
I wyrok
I w wyroku powiedziałam, nie, ja gdybym była to 20 lat wcześniej, to ja bym mogła coś zrobić.
Tak. Ale czy sędzia, jaki był wyrok, bo już nie pamiętam tego.
A dzisiaj, no nie, żadnego nie ma, bo umarł.
Bo umarł wcześniej, dlatego, ale odpowiadał z wolnej stopy, tak?
Umarł. Tak jest, no nie, no oczywiście, no to do końca był, pracował jako sędzia, czy jak.
No to. No ale jeszcze są niektórzy żyjący bezpośredni wykonawcy tego, prawda?
Może, wie pan, to jest już sprawa nieba.
Gdzieś nie spotkała się pani żadnym, nawet anonimową rzeczą, nie spotkała się w każdym razie żadnym gestem ze strony tych. No nic, to strasznie...
Nie, i wcale bym nawet nie chciała, <laughs> muszę panu powiedzieć.
Pan Bóg ich pokaże.
Tak jest, to już jest nie nasza sprawa.
Dziękuję, że pani zechciała odpowiedzieć dwa słowa.
Proszę pani, my tu mamy państwa malusieńkich na dwóch zdjęciach ślicznych.
Tak, ja wiem, ja to mam.
To w naszym dzienniku w naszym wywiad z panem Andrzejem. Malusieńkie tutaj. Wspaniały, ale czy jeszcze jest?
Słuchaj.